Jest tak pięknie tutaj, jest tak dużo ludzi w St. James Park. To jest jedna z takich fajniejszych kawiarenek i od razu Wam powiem, nie jest jakoś bardzo droga. Tutaj za każdym razem, jak jesteśmy, to udaje nam się przycupnąć i co nieco tutaj wypić i zjeść, ale nie tym razem, bo jesteśmy full. Ale tutaj te ogrody są piękne. Tam dalej, jak pójdziemy, będzie piękna woda. I powiem Wam szczerze, że fajnie się tutaj spaceruje. I myślę, tak jak ja bym sobie zaplanowała przyjazd do Londynu, to oczywiście poza głównymi atrakcjami, jeżeli planujecie tutaj wyjazd, to warto tak troszeczkę gdzieś uciec od tych wszystkich muzeów czy innych rzeczy i właśnie wybrać się do parków. Tych parków jest bardzo dużo w Londynie. Uwierzcie mi, że możecie wybrać dużo opcji, dużo fajnych opcji, tak blisko centrum, na piechotkę i po prostu tak chwilę sobie zrobić takiego chilloutu, bo parki, jakby ktoś nie wiedział, stanowiły taką główną i dosyć ważną część tutaj ludzi, którzy kiedyś żyli. I to jest naprawdę przepiękna, przepiękna oranżeria i przepięknie zaprojektowane są te ogrody. Słuchajcie, co jest piękne, jak tutaj przybywacie do parku. W parku w Londynie można sobie posiedzieć na leżaczkach. To są opcje płatne, od razu Wam powiem, także jak usiądziecie, to możecie być poproszeni o opłatę, ale czasami jest to warte, jeżeli ktoś chce tak bardziej się chilloutować, ale kocyki, widzicie, też są dobrym pomysłem. Ja już tutaj podążam w kierunku Buckingham Palace. Pójdę tam na chwilę, Wam pokażę, jak wygląda teraz pałac. Pięknie, pięknie jesień w Londynie też jest cudna i też fajnie, fajnie można tutaj odpocząć.